Nie wiem, czy po tym odcinku kiedykolwiek zjecie pizzę.
Składniki, prawda? Jak kto woli, jak kto uważa, jak kto lubi. Witajcie w dzisiejszym odcinku na kanale Rolnik Pracuje. Dziś będzie zupełnie inna forma. Zmieniamy kanał, zmieniamy pewnie za jakiś czas nazwę i zajmujemy się pieczeniem. Pieczeniem, kulinariami, zupełnie na poważnie. Zaraz przyjedzie do mnie Jonasz z kanału Top Gear Tractors i będziemy robić pierwszy materiał dotyczący pieczenia. Sprawdziłem, jak się dzisiaj po włosku będziesz nazywał. <laughs> Pizzaiolo. Żeby połączyć jeszcze troszeczkę poprzedni content, zrobimy pizzę do pizzę farmerską, wiejską, jak zwał, tak zwał.
To by było wszystko, co nam jest potrzebne do naszego ciasta. Ewentualnie jeszcze opcjonalnie piwko. Ale
<laughs>
Cześć, jak tam kucharki żyjecie?
Bardzo dobrze. Dzisiaj montować będziemy na tym komputerze, no i ewentualnie na tym, jak ten nie da rady.
Jak youtuber ma zrobić pizzę?
Nie po to tu przyjechałeś dzisiaj. Także jako specjaliści po prostu sprawdzamy, jak inni robią. <laughs> Lecimy do sklepu kupować składniki. No. Pada deszcz.
A! 3-0! Do Biedry.
Najbliżej. Ale żeby jeszcze był content podobny do poprzedniego, to będzie ta pizza wiejska.
No tak. O, a teraz jedziemy po składniki.
Mamy połowę zbiornika, damy radę. Już teraz, o, i teraz to się pas zakłada.
Normalnie atmosferka jak nie wiem.
Śpiewamy! <laughs>
O matko, ile ludzi. To parowanie szyb to naturalny proces.
Bo kurde, klimy nie włączyłem. Bo ten samochód ma klimatyzację. Bogata wersja. 56. Jaki?
Taki, no możemy go zetrzeć w sumie.
No zatrzemy. To jest z dziurami to jest.
<laughs> Oregano to przyprawa, nie tutaj. Kilogram. Idealnie.
Powinny być tanie, nie?
<laughs> No, bo śniegu nie ma. To ja już mam. Piszcie w komentarzach, gdzie mogą być drożdże, bo my nie możemy <laughs> znaleźć. Co wszystko, nie? Deszcz pada. Roślinki se rosną. Ja się męczę, żeby pizzę zrobić. Jedziemy robić pizzę.
To będzie potrzebne nam do przygotowania pizzy.
Oregano, drożdże, majonez.
O kurwa, mam pękniętą koszulkę.
<laughs> Nie no, git dosyć, git, git, git.
Gdzie są pieczarki?
<laughs> Zobaczymy, czy w ogóle ta maszyna działa. No nie, nie działa. Niestety to jest na takim sznureczku uwiązane. Tu i tu. A nie, działa! Bo to chodzi w ten sposób. Także to wszystko chodzi tu. I tu są nasze składniki. Widzicie? No. Ja wiem, czym go wystraszę, bo ta lampa ma takie coś, taką funkcję. Flasza. To zrobię tak, jak on <laughs> przyjdzie i on się przestraszy tego. <laughs> Zaraz Piotrek będzie szedł.
Jezu.
<laughs> Myślałem, że się bardziej wystraszy, że to nie. Wałek, właśnie wałek był potrzebny. A noże przyniosłeś?
Ręce umyłeś?
No, ja myłem.
No to dobrze. No ja nie.
<laughs> Ja dzisiaj cały dzień nie jadłem.
Nie, też myłem.
Także Piotrek wyszedł. On na mnie krzyczy jak tam, jak... Dam sobie bułeczkę. O kurczę, idzie. Zobaczcie.
Nie żryj przed kolacją.
Mówiłem, że będzie krzyczał. Tu mamy drona.
Kurde no, tu są takie...
Piotr jak się przygotował, ciasteczka, pierniczki normalnie. Benvenuti nella nostra cucina. Nie, to było tak. Cucina.
Kto w komentarzach zgadnie, co on powiedział?
Benvenuti nella nostra cucina. <laughs> Tu jest jedna cebula.
Dobra, rób.
Dwa noże.
Co najpierw robimy?
No najpierw ja bym obrał wszystko i wyłożył wszystko na talerzyki.
I będziemy czekać, aż urośnie.
A on to robił mikserem.
O jest. Wiertarka może być.
Przynieść taką do betonu mieszania. <laughs> To są lata praktyki. Co myślicie, że ja nigdy cebuli nie obierałem? Mi się wydaje, że tyle starszy.
No to nie obieraj za dużo. No, ja nie lubię cebuli. Ja to widziałem, Jonasz, w telewizji, to i tak szybko kroję, <laughs> tak szybko kroili.
Co?
Ale to amatorzy byli. <laughs> To nie.
Dobra, piszcie w komentarzach 3 słowa o tej cebuli.
Nie, ale opowiedz, Jonasz, gdzie ona rosła.
Ona zostanie...
Jak <laughs> była nawożona.
<laughs> Gdzie ona rosła? Profesjonaliści robią to nożem.
8. Nie no.
8 wystarczy w zupełności.
Czy 9? 8, 9.
Zjewia.
No po jakiemu to?
Ty, a jak to się ten?
No takie... No cieniutki.
Cieniutkie, tak?
<laughs> No widzisz.
To dłużej schodzi.
Podchodzą mu pieczarki. On kroi tamte też. Piotrek od zawsze chciał nagrywać rzeczy kulinarne.
Tak.
Ale jak nagrał pierwszy raz tego Zetora, no to już nie mógł przejść do tego.
To już tak poszło, wy żeście tam mi pisali, żeby nagrywać dalej.
Tak.
No i ja po prostu swoją pasję wstrzymałem.
Ja bym tego nie przesmażał.
Skąd ty się tak dobrze znasz na gotowaniu?
Ja byłem kierownikiem kiedyś w restauracji, która już nie istnieje.
No.
On mówił, że on przesmażał, bo ma niby lepszy smak, ale moim zdaniem to ten.
Syp 500. Czy chcesz zważyć, bo mam wagę.
No, słuchajcie.
Ła. Ła.
Drożdży 25, tak? Tylko.
Nie pamiętam. O, tam jaka pizza już zrobiona. Co tam jest?
No wejdź, no chodź, podejdź. Znaczek subskrypcji.
No, <laughs> faktycznie. Znaczek subskrypcji musi zrobić się siwy.
Żebyście byli na bieżąco i obserwowali kolejne nasze poczynania w kuchni, ale w pokoju właśnie.
Kulinarne.
A za moją stylówkę możecie zostawić jedną łapkę w górę.
Czy my robiąc taki program kulinarny, to powinniśmy wiedzieć, <laughs> ile czego się daje, nie?
Nie no, przecież wiemy.
<laughs> No wiemy. To tu jest mała łyżeczka cukru i mała łyżeczka ten. Tak miało być.
Tak, od herbaty.
No dobra, no.
Chyba że ktoś słodzi dużo.
To jest od zupy ta wazówka taka, nie? Dobra, nie. Wsypuj, spokojnie. Tylko tak jak ten pan mówił, wsyp sól jakby w jednym brzegu, żeby nie gryzło się z tymi, z drożdżami, nie? No zaraz się zmienimy. Bo widzę, że już się spracowałeś, tak, że... <laughs>
Czekaj, teraz 25 gramów świeżych drożdży.
Dobra, no już te 2 gramy.
Parę.
I to, co tu wpadło, to jest to 2 brakujące.
No normalnie. Zeruj tą wódę i...
Dobra, zerujemy to. Mamy 300 ml w tym oto pojemniczku czystej, niczym nieskażonej polskiej wody. Nie wiem, to woda z mąką, no nie. Wlewamy ruchem okrężnym. To jest bardzo ważne, żeby ten ruch zachować. Na pewno wszystko włożyliśmy. Mieszamy, tylko uważamy, żeby nie znalazło się na ziemi. No to się tu lepi.
Nie no, bo to musisz rozrobić, to musisz...
Cementu mało jest. Za dużo mąki dałeś.
No jak, no 500 dałem.
Tylko trochę, dobra. Nie?
W międzyczasie, co przygotujemy w międzyczasie?
A, no i możemy się zabierać <laughs> za sos, czy to już nie na nasze siły jest?
<laughs>
Sos czosnkowy.
Dwie łyżki jogurtu naturalnego. Dwie łyżki majonezu, sól, pieprz, oregano. Bardzo dobrze.
To będzie sos czosnkowy bez czosnku, tak? <laughs> Nie.
Jak sama nazwa wskazuje.
Tak, jak sama nazwa wskazuje.
Trochę popieprzyć, trochę soli. Ja tego oregano to nie wiadomo ile.
Trochę no.
<laughs>
Hardkorowy koksu.
To energicznym ruchem, no. Trzeba mieć mięśnie normalnie jak Piotrek. Ja was widzowie nie podpuszczam, ale nie wejdziecie na mojego Instagrama i nie zaobserwujecie go.
Nie wchodźcie tam. Zabraniam.
No jak to no? Top Gear Tractor.
Rozprowadzamy na boki, prawda?
A, bo ty chcesz zrobić taki, żeby na brzegu było takie ten, tak?
No.
Profesjonaliści robią nożem.
Tak. A amatorzy tam się łyżeczkami.
Ta pierdzielą.
No. No jak Piotrek zrobi pizzę, to w ogóle nie ma. Una randina non fa primavera.
Kto zgadnie w komentarzu, <laughs> co on powiedział, to dam 1000 złotych.
A, i musimy troszeczkę dokroić naszej szyneczki. Nie będziemy żałować.
Na tej pizzy jest więcej szynki niż pieczarek. Doskonałe proporcje.
Składniki, prawda? Jak kto woli, jak kto uważa, jak kto lubi. Jonaszu, dlaczego nie mamy jeszcze przygotowanego sera, który jest tutaj głównym składnikiem tej pizzy?
Prosta odpowiedź jest. Nie ma tarki.
Nie ma tarki. Nie ma tarki, tarkę trzeba kupić.
Wracamy po krótkiej przerwie na reklamy.
La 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 la. La, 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 la. Szefie kuchni.
Mi się wydaje, że wystarczy.
Nie, to się nie nadaje. Ale to się odda. Dobra. To się odda. To co już jest, no to już trudno. Już to nie będziemy tego zdejmować, nie? Smaczek, wiecie, żeby tylko tam gdzieś ktoś mógł się pochwalić. Ej, słuchaj, trafiłem na kukurydzę. Idę zanieść do piekarnika, gdzie przez
Odpowiedni czas.
odpowiedni czas będzie się to piekło. Pizza upieczona, groszek, kukurydza, szyneczka, pieczareczki oraz oczywiście ser. Pizza wiejska, farmerska w wydaniu Top Gear Tractors, za kamerą oraz Rolnik Szuka. Przechodzimy do konsumpcji. Należy pociąć taką pizzę. Trójkąty oczywiście, jak to...
<laughs> A może kwadraty?
Jak... <laughs> Nie udało mi się przez środek przejechać.
Może ty pierwszy spróbuj. Mam jeszcze sosik zrobiony po części przeze mnie. 37 groszy to ja bym tu zrobił 2 grosze. Nie, dobra, 4 zrobimy.
Tak więc, trzymając paragon w ręku, Za zakupy, które wykonaliśmy przed robieniem pizzy, czyli wszystkie składniki nabywaliśmy. Kupiliśmy je za łączną sumę 33 zł 93 groszy. I postanowiliśmy, że przeliczymy, ile wykorzystaliśmy z tych składników. Wiadomo, nie da się kupić odpowiednich porcji, które akurat by tutaj pasowały nam na tą porcję, którą przygotowywaliśmy. Tak więc na przykład pieczarki 500 gram opakowanie, które kosztowało niespełna 5 zł. 1/5 mniej więcej wykorzystaliśmy, więc daje to złotówkę. I teraz przedstawię Wam po kolei. Jogurt naturalny, zużyliśmy go za około 20 groszy, koncentrat pomidorowy 40 groszy, majonez 2 zł, drożdże 18 groszy, mąka 80 groszy, ser złotówkę. Przyprawa oregano 20 groszy, kukurydza z groszkiem 50 groszy, cebula 4 grosze, polędwica, czyli ta szynka, którą kupiliśmy, 2 złote.
Sopocka.
Sopocka. Nie przeszkadzaj sobie, Jonasz. 8,32 nas to wyszło. Doliczamy do tego jeszcze prąd, <laughs> który zużył piekarnik. Pizzę piekliśmy przez 10 minut. Średnia cena kilowata w pierwszej strefie, tej droższej, około 1 zł za kilowat. Policzyłem tak maksymalnie, że 2500 wat pobór maksymalny piekarnika, co dało 25 groszy, czyli w sumie 8 zł 57 groszy. Czy to dużo, czy mało, ocenicie sami.
A pizzą najadły się dwie osoby.
A pizzą najadły się dwie osoby i jeszcze w sumie zostało. Także byliśmy wycieńczeni, wygłodzeni i całej nie daliśmy rady zjeść.
Jeśli spodobał Wam się taki odcinek i chcecie ich więcej, możecie wymyślać potrawy i pisać w komentarzach, a my pomyślimy o realizacji.
Piszcie w komentarzach, co chcielibyście zjeść, na co macie smaka, na co ochotę. My się postaramy w następnych odcinkach się przygotować i zrobić dla Was coś pysznego, na czym moglibyście się później wzorować i tworzyć swoje wypieki, swoje potrawy.
Tak, zostawiajcie łapki w górę.
Tak jest, na tym palcu pomóż mi trzymać ten przycisk subskrybuj. <laughs> Klikacie czerwony, zamieniacie w siwy, tak żeby nas obserwować. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Czołem.
Przecież to nie jest zjarane.
Ale zęby trzeszczą.
A mi proteza.